Yo Mariole, kurwa! Teraz widzicie to tylko w bardzo słaby sposób, to co ja widzę z mojego apartamentu w Warszawie. Jak już mówiłem w filmiku i tak dalej, w Warszawie robię przerwę. Tam z tyłu macie, kurwa, stadion, na którym były Mistrzostwa Europy. Perspektywy mamy nieziemską, nieziemską perspektywę i tak dalej. Tam jest jakieś centrum handlowe, Carrefour, jeszcze cokolwiek i tak dalej. To on, te centrum idzie dalej naokoło budynku praktycznie. Widok jest przepiękny, nasz apartament jest też przezajebisty. Nie ma to tamto, mamy kuchnię, mamy miejsce na komputer, mamy sypialnię, ale co do tego to zobaczycie dopiero jak coś zmontuję i wgram na kanał. Bo nagrywam dla was taki, że tak powiem, pamiętnik z całej tej podróży. Ale akurat tym widokiem naprawdę nie jest nawet odrobinę tak zajebisty, jak naprawdę w rzeczywistości dla nas jest tutaj, patrząc się na to. Jest po prostu przepięknie, jest kurwa tak wyjebiście, widzę, że nawet jedno okno da się otworzyć. A więc muszę też przez nie wyjrzeć. O, da się, ale tylko tak otworzyć. Ej. Zobaczcie, luka na świat! Luka na świat! Ja! Jest to perspektywa, o której całe życie mi się marzyło, jak będę kiedyś bogaty. Au. Za to płacimy. To na pewno w takiej budzie będę mieszkał. Przynajmniej takie mi się marzy. O, mamy nawet wentylator na suficie. Oh yeah, bitches! Mówię, wszystko jest. Jest telefon, jest internet. Internet, kurwa, na kablu. I tak dalej. Nie jakiś wylan, kurwa, Wi-Fi, BBB. Zwykły internet, zwykły zajebisty necik, można wszystko napierdzielać. Zobaczymy, jak funkcjonuje i tak dalej. Dzisiaj jeszcze nie będę nic montował szczególnie, bo ja będę robił, że tak powiem, cały montaż całej podróży, bo już mam kilka ciekawych materiałów, kilka ciekawych rzeczy, ale mam nadzieję, że kurwa ta perspektywa przynajmniej to wam dało kawałka tego, co mi. Yeah, bitches. P to the G to the N. Hallöchen! Yeah! Mr. Penguin i Mrs. Penguin. Nara!